Strajda. By na biegu. O, o. O! Zasłona dymna! Jechał motorem na traktorze. Zawis, zawis! Ale poszedł. Jedzie zasłona dymna. Szaleńcy. Sala samobójców. Cezetron. Ale by poleciał. Coś ty zrobił? <laughs> Na przednim jechałeś. Koło w miejscu. Ten tam zasłonę dymną robi. <laughs> Ten jak tam piłuje bezczelny. Co, umarł?
Masa mi się odpięła.
A. Ten jaki w ogóle pan, jaki szajowóz, zasłona dymna. On ma nową ksywkę, zasłona dymna. Smrodzi tym tylko nic więcej. O, żyje. Po. Deski się połamały. Deski się połamały. Już nie ma co. Wiem. Popsuli! To jest jakie gumy wali.
Ale dobił. Co? Noga?
Jajka.
<laughs> Pa, jedzie, szybki zły, ale kopci. Zasłona dymna, ma nową ksywkę. Ej, zasłona dymna! Pik! Mrodzi się. Burak. Co? Ej, cezeta się przewróciła! Przewróciła się! Bajura się wyleje, olej się przeleje w silniku. Jechał motorem na traktorze.
Ale coś nie chodzi jak trzeba, przerywa mi.
No bo przestawiłeś teraz za dużo, dostaje albo powietrza, albo benzyny.
Kurwa mać.
Dyszę musisz wziąć, przedmuchać konkretnie i najlepiej sprężynkę z długopisu czy coś. A, guma, pa! To ci szajowóz.
Ale mostek zmasakrowałem.